Dobry wieczór, moi kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie u schyłku dnia, jak to zawsze, od dłuższego czasu. Pięknie dziękuję za Wasze uczestniczenie. Aniu, Klaro, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Proponuję, zapraszam do chwilowego zatrzymania się w ważnościach dnia codziennego, w docenieniu tego, do czego zmierzamy, co chcemy osiągnąć, zajrzenia trochę głębiej w siebie, dla siebie i przez siebie. Oliwio Isztar, dobry wieczór. Witam Was wszystkich, wszystkich bez wyjątku. Michale, witam Cię serdecznie również. Kochani, ważne rzeczy mają swoje źródło, o które trzeba dbać. No i dlatego zapraszam Was do chwili zastanowienia, no i do dekretu. Wiolu, witam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że Wasze świece płoną, że Wy choć przez chwilkę skupieni na sobie i gotowi do naszego wspólnego działania. Elżbieto, Violetto, dobry wieczór. Kilka głębokich oddechów i działamy. Z ziemi, z kamienia, z wiecznego nieba, z ogni płonących, z wody westchnienia. Wzywam moc wspólną czterech żywiołów, by w naszej protekcji stanęły pospołu. Niech przybędą na me wołanie. To moja wola. Niech tak się stanie. Kochani, ujmijmy swoje świece z najwyższą atencją, intencją, miłością. Niech wszystko to, co negatywne, niech wszystko to, co przeszłością, niech wszystko to, co skostniałą energią spłoni w blasku świec, w naszych intencjach. Niech ten blask doda nam jakości, pewności, determinacji. Niech napełni naszą przestrzeń miłością, radością i odwagą.
Ja, prosty człowiek, a jednocześnie najjaśniejsza iskra wszechświata, przedstawiciel wszystkich istot światła, urodzony tu, na tej ziemi, mocą nadaną mi przez najwyższy absolut i pod opieką czterech panów, czterech potęg pradawnych, zdejmuję wszelkie blokady, kody, matryce, śluby, połączenia karmiczne, magię, złorzeczenia, złe oko, pęta, nałożone na mnie w sposób świadomy lub nieświadomy. Odcinam podczepy energetyczne, wampiry energetyczne. Uwalniam się od wszelkiego bólu, smutku, niespełnionych marzeń, rozczarowania, gniewu i złości. Uwalniam się od przysięg, obietnic, magicznych i rytualnych pieczęci, obowiązków, zobowiązań, przykrości, świadomych i nieświadomych krzywd. Oczyszczam i odcinam się od wszelkich traum, tragedii, żalu, tragicznych śmierci, nieodciętych pępowin. Zamykam bramy przeszłości z wdzięcznością, miłością, wybaczeniem wszystkim istotom, które kiedykolwiek, w jakikolwiek sposób mnie skrzywdziły. Tym samym wybaczam i sobie wszelkie krzywdy w stosunku do siebie i innych. Staję w jasnym, czystym i wolnym świetle. Staję się wolną istotą. Pełen wdzięczności, miłości i z nadzieją patrzę na swoją świetlaną przyszłość. Emanuję jasnym, kryształowym światłem, dzieląc się nim z każdą istotą wszechświata.
Me poprzednie i przyszłe wcielenia zostały oczyszczone, a koło karmy obraca się nieprzerwanym rytmem. Wolne i czyste. Dokonało się, a więc tak jest. Mocą swych serc, czystością intencji stajemy w jednym, wspólnym świetle. Zamykamy bramy przeszłości. Dla dobra wszystkich i bez szkody dla nikogo. Dokonało się, a więc tak jest. Dziękuję Wam i błogosławię, władcy czterech potęg pradawnych. Wracajcie do swoich królestw. Po trzykroć Wam się kłaniam i z serca błogosławię. I ja, mały, prosty człowiek, z serca Wam błogosławię i pięknie dziękuję za kolejny, wspólny, piękny wieczór. We wspólnej intencji, we wspólnym świetle, we wspólnym działaniu. Niech nasze marzenia, niech nasze pragnienia dodają naszym skrzydłom wiatru. Niech realizacje, choćby nawet najtrudniejsze, mają prawo istnienia. Z jednym biciem serca, ze wspólnym oddechem, w szacunku, w zrozumieniu, miłości i wybaczeniu, w jednym nieskończonym świetle, w zgodzie z prawem wszechświata, niech się dzieje. Kochani, dobrej, spokojnej nocy Wam życzę, pięknego, rozświetlonego milionem świateł iskrzących się świec, uśmiechów, szczerych rozmów i tak po prostu ludzkich uczuć.
Dobrego wieczoru. Pięknie dziękuję i do usłyszenia i do zobaczenia. Oczywiście jutro dekret o dwudziestej, ale wyglądajcie dzwoneczków, bo być może uda mi się zrobić krótką pogadankę niedzielną. Tak, co by coś się działo. <laughs> Dobrego wieczoru i raz jeszcze pięknie dziękuję.